Przynajmniej dziesiątek nie ma.
Na górze listy teraz, no.
No ale G W Tiger musiał być.
No już trudno, kurde. Co zrobisz?
Też mamy dziewiątego tieru artę.
I to chyba nawet lepszą. Z tego co, co słyszałem, to to jest najlepsza arta w grze w tej chwili, ta amerykańska.
Dobra, gdzie ciśniemy?
No jak poleciał tam kaj zawsze.
No już.
Jest arta, nawet że się nie wychylać, wiesz, tam poza ten cycek i... T czterdzieści cztery podobno jest nubem. Okej. Dobra, jadę. Weź tam podejdź może na, na ten, a ja to spróbuję jeszcze na wieża pograć, chociaż ten czołg tak nie do końca się może do tego nadaje. Co to jest, med jakiś? Co tam jeszcze? M sto trzy pojechało. Oni kampią, czy coś mi się wydaje? No, to nie mogło. Trochę do dupy. Dobra, oni wszyscy czekają, oni po tartach chyba chcą grać, albo cholera wie.
No dobra, tu jakiś trójeczka jedzie przede mną, niech jedzie. Coś jest. M sto trzy.
Gdzie on się schował, za czym? Ach, ale ziemniak.
O! To, że teraz znubił. Kurde. Jak tam dwóch ich tam macie, tak?
Uch. T.
Kurde.
Przybyk T pięćdziesiąt cztery.
Dobra, mnie tutaj, mnie tutaj arta na mnie się wzięła. Także będę musiał zmienić pozycję. No, co jest?
Nie zrobię, za szybki dla mnie jest.
Czekaj, ale... Co, T czterdzieści cztery?
Nie, T pięćdziesiąt cztery. O.
O, ho, ho, to trzeba było mówić, że was tam jedzą.
Nie wiem. Jechał T pięćdziesiąt cztery.
No w sumie są ich tu nie, z... nie zabija, ale może... Może tutaj... Podświecę pod artę. Gdzie on niby jest? Skurczy dupek.
No ale tym razem dwóch biłeś już.
Dobra, to też będzie po mnie. Pan Proszek. Kurde, zablokowałem się mysz, nie mogę przymierzyć dokładnie. Dobra, pan Proszek ucieka. No to chyba dobrze. Dobra, jest detrakowany.
Albo z kimś z swoich walnął, albo...
Eee, Kurde, nie widzę go przez to. Nie wiem dokładnie. Co mi to pomaga? Uła.
Dobra, nie ma go.
Ola, mnie też prawie nie było. Fajny roll mu w ogóle wszedł.
No ale może być wygrana bitwa.
No zdałoby się w końcu coś wygrać. Dobra, podświećcie mi tego Jagdtigera. Tu spróbuję posnajpić, już tam się nie będę cisnął, jest tych na dobicie. Ło, critical hit za zero. Niedobrze. Mamy przewagę. Gdzie są te nasze czołgi? Jest tak ciekawe. Ja się pytam. Zostało mi pięć pocisków. Dobra, T trzydzieści jeszcze na full H P. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Bo mam niego bicie, czy nie? Nie. Spróbujemy tego. A, jednak mnie coś wykryło. T trzydzieści raczej mi nic nie zrobi. Za czym on tam stoi? Mógł w końcu ktoś ta arta wykryć do jasnej cholery. Give it to me! <laughs> Ostatni pocisk! Arta to do ciebie skierowany będzie chyba.
No nawet fajnie. Fajna bitwa. Nie powiem, trochę się tam nasiepało. Stalowa ściana, Confederate.
Nieźle.
Top exp. O nie top exp, patrz. Skaucik więcej expa ode mnie dostał.
No ale Bon sześć rozwalił.
Ale to chyba... Czekaj. dziewięćdziesiąt procent.
Ma, ma specjalistę, zwiadowcę i snajperę.
Nice. Dobre, dobre.
Ja namieszał.
Zarobiłem dziesięć.